Kiedy się inwestuje w coś tak całym sercem, to oznacza się, że rezygnuje się z czegoś innego. Jezus mówi o skarbie w roli, o perle, o kimś, kto wszystko da, żeby to zdobyć, żeby to było jego, ale z czegoś się rezygnuje, tak w życiu też się dzieje. Rozumiem, że jeśli jakiś mężczyzna wybiera, ta kobieta będzie moją żoną i uczciwie wchodzi w związek małżeński, rezygnuje ze wszystkich wspaniałych, pięknych innych kobiet, intymnej relacji z nimi, bo ta jest tą jedyną. I tak Jezus mówi o Królestwie Niebieskim. Jeśli je poznasz, jeśli je zasmakujesz, to to będzie najistotniejsze, najważniejsze. Jeśli poznasz miłość Pana Boga, to nic i nikt nie będzie tak istotny jak On, bo to będzie twoja drogocenna perła, bo to będzie twój skarb. No i wtedy poświęcisz wszystko, żeby mieć to, co daje ci pełnię siły, pełnię pokoju, pełnię radości, pełnię miłości w życiu.